Rode Wireless Go dwa to zestaw wykorzystywany przez wielu twórców e, jako mikrofon krawatowy. Jest to jednak na tyle uniwersalny sprzęt, że można go wykorzystywać do innych zastosowań. Ze mną jest już prawie rok, no może dziewięć miesięcy. Co o nim sądzę, opowiem Wam w tym materiale. Opowiem Wam w tym materiale, jak to jest z Rode Wireless Go dwa, gdy patrzy się na niego okiem początkującego twórcy. Co to właściwie jest? To zestaw dwóch mikrofonów bezprzewodowych oraz jednego odbiornika. Można spojrzeć na to też inaczej, jak na dwa mikroporty, w które wbudowano dobrej jakości mikrofony. Oprócz tego, że można z tego zestawu korzystać takim jak jest, czyli mikrofon, producent umożliwił dopinanie do każdego z tych dwóch mikrofonów dodatkowego mikrofonu krawatowego. Dzięki temu można korzystać z bezprzewodowości, którą daje mikroport, i zewnętrznego, dyskretnego mikrofonu krawatowego, tak aby stosunkowo niewielka kostka, jaką jest mikrofon Wireless Go dwa tutaj, była jeszcze mniej widoczna. Dodatkowo dla Waszej wygody mikrofony mają wbudowany rejestrator, który zapisze do dwudziestu czterech godzin nagrania na pamięci wewnętrznej. W zestawie dostajemy dwa mikrofony będące jednocześnie mikroportami oraz jeden odbiornik. Mikrofony mogą działać pojedynczo oraz dwa jednocześnie. Wtedy każdy z nich może nagrywać na osobny kanał. W pudełku znajduje się etui, a w tym etui możecie schować dwa mikrofony pojemnościowe dookólne i stację odbiorczą. Dodatkowo kabel jack-jack oraz trzy kable U S B C, U S B A. Wszystkie trzy aktywne elementy wyposażone są w wbudowane akumulatory, ładowane za pomocą wbudowanego portu U S B C. Do obu mikrofonów dodano osłony zwane niekiedy deadcatami, czyli martwymi kotami. Jest to po prostu włochata osłona przeciwwiatrowa. Jedną z nich już mi kot gdzieś porwał, więc nie mam jej. Pasmo przenoszenia mikrofonów to pięćdziesiąt do dwudziestu tysięcy herców. Zestaw prosto z pudełka jest gotowy do działania. Mikrofony są sparowane ze stacją odbiorczą i wystarczy je naładować i podpiąć do miejsca, gdzie ma być odbierany lub zapisywany dźwięk. Zasięg jest naprawdę niezły. Deklarowano w linii prostej to około dwustu metrów. W rzeczywistości będzie to troszeczkę mniej, zwłaszcza biorąc pod uwagę warunki miejskie. Ale kilkadziesiąt metrów dla tego zestawu nie jest wyzwaniem. Więcej raczej nie będziemy potrzebowali. Dźwięk jest przesyłany za pomocą kodowanej transmisji ze studwudziestoośmiobitowym szyfrowaniem na paśmie dwa i cztery dziesiąte gigaherca.
Deklarowany czas pracy na baterii to do siedmiu godzin. W rzeczywistości jest to trochę mniej, ale myślę, że na pewno każdemu wystarczy. Rode zadbało również o to, by niewielkim kosztem zamienić ten mikrofon krawatowy w normalny mikrofon dzięki zestawowi Rode Interview Go. Uchwyt wraz z piankową osłoną od wiatru pozwala nam przeprowadzać uliczne wywiady. No dobra, ale co gdy chcemy nagrywać telefonem, który dziś pozwala otrzymać materiał wideo naprawdę bardzo dobrej jakości? Jeżeli chodzi o telefony z Androidem, potrzebny jest jedynie kabel U S B C U S B C. iPhone'a można obsłużyć za pomocą przejściówki Jack Lightning i kabla Jack Jack lub dedykowanego kabla U S B C Lightning. Taki kabel można kupić od producenta jako Rode S C piętnaście. Ja kupiłem na Allegro niby oryginalny kabel Apple U S B C Lightning, ale jakoś nie za bardzo chciał działać. No i tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o mikrofon, można go podpiąć, a raczej stację bazową plus mikrofon można podpiąć do telefonu. No i jak widzicie, ja mówię do tej kosteczki. Tutaj jest podłączona stacja odbiorcza. No i jak sobie pyknę tutaj, to będziecie słyszeć, że mówię do mikrofonu. I dla porównania teraz to odepnę i zobaczymy, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o dźwięk. Jak widzicie, mikrofon dobrze sobie radzi, jeżeli chodzi o odległość. I właśnie takie ujęcia jak teraz, kiedy ja sobie idę z dalszej odległości i mówię, pozwalają na wykorzystanie pełnej, jak gdyby pełnego instrumentarium, jeżeli chodzi o nagrywanie ujęć czy materiałów z wykorzystaniem telefonów. Ten mikrofon bardzo się przyda w momencie, kiedy mamy bardzo duży szum ze tła, w miejscach, gdzie jest więcej ludzi i chcemy, by dźwięk był pobierany z bliskiej odległości w stosunku do mówiącego. W momencie, kiedy na przykład nie tak jak ja teraz nagrywamy telefon kamerą selfie, a nagrywamy na przykład coś z większego oddalenia, znaczy z większej odległości, na przykład nagrywamy kogoś, czyli aparatem frontowym z kilku metrów, a mówiący jest, zwłaszcza w, kiedy to są trudne warunki, na przykład wiatr czy ruch uliczny, zazwyczaj słabo słyszalny. Przydaje się to naprawdę bardzo w przypadku, kiedy chcemy robić jakieś streamy, relacje na Facebooka czy inne social media. Także jeżeli chcieliście mieć źródło dźwięku, które jest blisko mówiącego, a relacje dalej chcecie robić telefonami, no to To urządzenie jest jak najbardziej również dla Was. Zestaw mikrofonów wspierany jest przez dedykowaną aplikację dostępną zarówno na komputer P C, jak i telefony. Aplikacja na Windows, jak i na Mac jest dostępna jak Rode Central, natomiast w wersji mobilnej jest to Rode Central Mobile. By skorzystać ze wsparcia aplikacji, należy zaktualizować firmware w całym zestawie do najnowszej wersji. Aktualizację wykonujemy za pomocą kabla U S B C. Mikrofony nie chcą ze sobą rozmawiać bez aktualizacji całego zestawu. Na początku myślałem, że trzeba je ponownie sparować, lecz problem leżał właśnie w tym, że mikrofony miały stary firmware, a odbiornik już nowy. Jak widzicie, zestaw od Rode jest bardzo uniwersalny. Można z niego korzystać zarówno w plenerze, jak i w studio. Jakość dźwięku jest naprawdę znakomita. Dodatkowo możecie nagrywać dźwięk na wbudowany w mikrofon rejestrator. Czyli możecie jednocześnie korzystać z kamery na przykład GoPro i nagrywać dźwięk na mikrofon, a potem po prostu to zsynchronizować. Zestaw Rode Wireless Go dwa jest po prostu tym, czego można oczekiwać. Ma jednak wadę, która jest bardzo bolesna, szczególnie dla okazjonalnych userów czy początkujących twórców. Tą wadą jest cena, która we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku oscylowała w okolicach tysiąca pięciuset złotych. Ja jednak się szarpnąłem i nie żałuję. Korzystam i uważam, że ten sprzęt jest naprawdę dobry. A tymczasem dzięki za obejrzenie, jeżeli się podobało, zostaw subskrypcję lub pomóż w rozwoju kanału poprzez zostawienie komentarza. Interesuje mnie, jakie wy macie mikrofony i za ile je kupiliście. No i to tyle w temacie mikrofonu. Do zobaczenia i usłyszenia w następnym materiale. Na razie, cześć.